Przemysław Tychmanowicz, Gazeta Giełdy Inwestorów Parkiet. Witam na kolejnej rozmowie w ramach drugiej konferencji Giełd Trójmorza. Moim gościem jest Jacek Kubas, dyrektor Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chciałbym zacząć od chyba dość prostego i banalnego pytania. Jaka jest rola rynków kapitałowych i giełd w gospodarce?
Dziękuję bardzo za to pytanie. Ja zajmuję się na co dzień rynkami kapitałowymi, więc powinienem zacząć od tego, że duża tak naprawdę powinna być większa. Czyli spojrzymy na Unię Europejską i porównamy ją do Stanów Zjednoczonych, to jednak te rynki kapitałowe nadal nie grają tak dużej roli w finansowaniu ekonomii, w tym prawdziwej ekonomii, jak tam. Natomiast w ostatnich latach to się bardzo zmienia i wydaje mi się, że taki jeden z elementów, które warto przysporzyć i jako rynki kapitałowe wprowadzają kapitał do ekonomii, jest zielone finansowanie. Widzimy bardzo dużo teraz zielonych obligacji, które tak naprawdę są pionerem w rozwoju rynku kapitałowego i pokazują nam, jakie trendy będziemy po pierwsze widzieć w całościowym finansowaniu i pokazują też na to, czym inwestorzy w tej chwili są zainteresowani. Więc rola rynków kapitałowych jest bardzo ważna w finansowaniu gospodarki. Nadal przegrywają z rynkiem bankowym, natomiast wydaje mi się, że w następnych latach ta rola znacznie wzrośnie, patrząc też na to, co Unia Europejska tworzy w ramach Unii Rynków Kapitałowych i jak to wpływa na pozostałe państwa członkowskie w ramach rozwoju rynków.
No właśnie, mówi pan o najbardziej rozwiniętych rynkach. To jest konferencja Trójmorza. Pytanie więc, jak rynki kapitałowe i giełdy Trójmorza spełniają swoją rolę, bo jednak mówimy przede wszystkim o małych rynkach.
Tak, mówimy o małych rynkach i Polska na pewno jest takim rynkiem przodującym, jeżeli spojrzymy na region Europy Środkowo-Wschodniej. My jako bank już od ponad 10 lat staramy się wspierać rozwój rynków kapitałowych w ekonomiach, gdzie pracujemy, w tym właśnie w Europie Środkowo-Wschodniej. Po pierwsze, jesteśmy jednym z większych inwestorów i staramy się wspierać prawie każdą dobrą dla nas transakcję na rynkach kapitałowych i widzimy, że coraz więcej inwestorów zagranicznych jest zainteresowanych tymi rynkami. One też mają różny status. Wiemy, że Polska jest rynkiem rozwiniętym, pozostałe są rynkami rozwijającymi się, a Bałtyki, które są dosyć ciekawym rynkiem, ze względu na to, że są dosyć małe, są jeszcze nawet nie rynkiem rozwijającym się według klasyfikacji różnych MSCI czy FTSE Russell, na co inwestorzy bardzo zwracają uwagę. Rola Europy Środkowo-Wschodniej wydaje mi się, że będzie wzrastać, w szczególności jeżeli mamy zobaczyć jakiś sposób integracji też tych rynków, tak żeby one pracowały razem, bo widzimy, że tutaj mówimy w Unii Europejskiej na temat rozwoju rynków kapitałowych i Unii Rynków Kapitałowych. Natomiast jak to tak naprawdę w praktyce jest implementowane i wydaje mi się, że różne takie regionalne inicjatywy wpływają pozytywnie na A, rozwój tych rynków, B, też na rozmiar, tak, bo inwestorzy są zainteresowani rozmiarem i czy mówimy tutaj jeżeli mówimy o emisjach 500 milionów euro czy 250 milionów euro, to są takie minimalne kwoty, na które inwestorzy zagraniczni patrzą. No i jednak z tych rynków kapitałowych w Europie Środkowo-Wschodniej mamy coraz więcej takich transakcji, ale to nie oznacza, że one są na poziomie dziennym. I pytanie, czy A, to jest możliwe, a B, w jaki sposób te rynki powinny się też dalej rozwijać.
Dzisiejsza konferencja jest jednym z punktów obchodów 30-lecia warszawskiej giełdy. Nie da się ukryć, że warszawska giełda jest największa w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, bije inne rynki pod względem różnych statystyk. Ten sukces GPW to było efekt rozpędzającej się gospodarki w ciągu tych 30 lat, czy może wręcz odwrotnie?
Powinienem złożyć najlepsze życzenia dla giełdy, bo my też kończymy 30 lat jako Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju w tym roku, więc zaczęliśmy razem w tym samym czasie i wydaje mi się, że odpowiadając na Pana pytanie, tu mamy tak naprawdę dwie przyczyny. Jedna jest faktycznie związana z rozwojem ekonomii, z tym, że jednak patrzyliśmy na prywatyzację i te prywatyzacje wpłynęły znacznie na rozwój giełdy papierów wartościowych w Polsce, ale z drugiej strony giełda sama zrozumiała, jak ważne jest rozwijanie się rynków kapitałowych i na tej fali prywatyzacji zaczęła sama się rozwijać i przyciągać i inwestorów, w tym inwestorów zagranicznych, ale także różne inne spółki i podmioty do tego, żeby emitowały na giełdzie papierów wartościowych. Widzieliśmy nawet ostatnio emisję tak dużej spółki jak Allegro i tutaj myślę, że to jest naprawdę powody dwóch tych rzeczy. Dobrego rozwoju ekonomicznego, który mieliśmy i nadal mamy, plus tego, że giełda zrozumiała, jak warto jest to wykorzystać i rozwijać się jako spółka i stać się rynkiem, który jest naprawdę dużym graczem w Europie, a na pewno największym w regionie.
Mówimy o regionie Trójmorza. Jaką rolę giełda papierów wartościowych w Warszawie powinna pełnić właśnie w tym regionie? Czy ona powinna być takim naturalnym liderem z racji swojej wielkości, czy jednak stać na pozycji równorzędnego partnera dla innych giełd?
Giełda papierów wartościowych w Warszawie w tej chwili jest po pierwsze największą giełdą w regionie, a z drugiej strony są też giełdą, która zajmuje się tak naprawdę elementami, które są też innowacyjne. Na przykład ostatnio jest liderem w porównaniu do pozostałych giełd w regionie, na przykład z elementami ESG. My jako bank współpracowaliśmy z GPW nad projektem publikacji wytycznych ESG, które są tak naprawdę pierwszymi wytycznymi w regionie i pracujemy teraz z innymi giełdami, też giełdami z Trójmorza na podobnych projektach. Dlatego wydaje mi się, że po pierwsze GPW jest liderem, ale jeżeli chcemy patrzeć na rozwój, integrację może w jakimś sensie też tych rynków przyszłości, to musi być też partnerem i to partnerem równorzędnym.
Gorącym tematem jest konsolidacja rynków kapitałowych i giełd. Myśli pan, że ona jest możliwa w regionie Trójmorza i jaką rolę może odegrać w tym procesie giełda papierów wartościowych w Warszawie?
Konsolidacja rynków kapitałowych jest w tej chwili tak naprawdę jednym z ważnych elementów dyskusji także na poziomie europejskim w Brukseli. I my współpracujemy z trzema państwami, Estonią, Litwą, Łotwą, na tworzeniu tak naprawdę bałtyckiego rynku kapitałowego, gdzie mamy jedną giełdę Nasdaq, która pomaga spółkom z trzech państw a. finansować się, a b. pozyskać inwestorów z trzech różnych państw. I widzimy, że to działa w bardzo ciekawy, dobry i pozytywny sposób i przyciąga zagranicznych inwestorów. Oczywiście mówimy tutaj o zupełnie innym rozmiarze tych państw, ekonomii i rynków kapitałowych do tego, co jest w Europie Środkowo-Wschodniej i też do rozmiaru i poziomu rynku polskiego. Wydaje mi się, że jakaś integracja byłaby dosyć ciekawym rozwiązaniem. Pytanie jest, czy to tylko i wyłącznie mówimy o integracji giełd, jak patrzymy też na przepisy prawne i inne elementy, na które inwestorzy też będą spoglądać, ale czemu nie utworzyć coś, co jest dosyć wartościowe w konkurencji z innymi giełdami, na przykład z Amsterdamem i z Londynem.
No właśnie, jakie są szanse i wyzwania związane właśnie z potencjalnym łączeniem się rynków, czy też przejmowaniem giełdy przez giełdę?
Ja nie zajmuję się, nie pracuję w giełdzie i też nie zajmuję się za bardzo przejmowaniem giełd, natomiast mi się wydaje, że jest dużo elementów związanych też z przepisami prawnymi, regulacją, ale jest taki też jeden element, który widzę, patrząc na rynki kapitałowe, dosyć ważny, że państwa też patrzą na giełdę papierów wartościowych tak z dużą dumą, tak jak patrzą na linie lotnicze, że każde państwo ma linię lotniczą i może też każde państwo powinno mieć giełdę papierów wartościowych. I pytanie jest takie, czy przez wizję jakiegoś wspólnego biznesu możemy takie elementy, które wydają się błahe, ale są naprawdę ważne i polityczne, przezwyciężyć, żeby zintegrować rynki kapitałowe nie tylko w Europie Środkowo-Wschodniej, ale też bardziej w Europie ogólnie.
Czy wspólnie z warszawską giełdą przezwyciężycie wszystkie wyzwania i warszawska giełda przejmie giełdę w Armenii?
My w tej transakcji tak naprawdę mamy bardzo ciekawą rolę, ponieważ my doradzamy giełdzie w Armenii na temat ich wizji i strategii, więc patrzymy z tego punktu widzenia, jak giełda w Armenii mogłaby się rozwijać, co powinna zrobić, jak zadziałać i ten dokument, który stworzyliśmy razem z giełdą w Armenii, mam nadzieję, pomoże giełdzie papierów wartościowych podjąć odpowiednią decyzję na temat procesu tej transakcji.
To co giełda w Armenii powinna zrobić, żeby się szybciej rozwijać?
To jest parę elementów, które na pewno warto w tej chwili stworzyć tam. Może nie chciałbym zdradzać szczegółów w tej chwili, bo jest też dokument niedostępny, ale wydaje mi się, że jest dosyć duże pole do rozwoju nadal giełdy. Oczywiście Biorąc pod uwagę to, że rynek Armenii jest rynkiem dosyć, dosyć małym, więc musimy mieć ten taki reality check na temat i tej transakcji, i rozwoju rynku kapitałowego w Armenii.
I tutaj stawiamy kropkę. Jacek Kubas, dyrektor Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, był moim rozmówcą. Ja oczywiście zapraszam na kolejną rozmowę o godzinie 14. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.